Przed Naczelnym Sądem Administracyjnym zapadł wyrok przyznający Gwardii Warszawa status strony w postępowaniu administracyjnym, w którym klub został pozbawiony praw do gruntów przy ulicy Racławickiej.
Na mocy dzisiejszego rozstrzygnięcia Naczelnego Sądu Administracyjnego przesądzone zostało, że Warszawski Klub Sportowy Gwardia w sposób całkowicie bezprawny pozbawiony został statusu strony i prawa głosu w postępowaniu administracyjnym, na podstawie którego pozbawiony został praw do gruntu. Jednocześnie Naczelny Sąd Administracyjny przesądził, że Warszawski Klub Sportowy ma prawo, aby uczestniczyć na prawach strony w dalszym postępowaniu, aby wnosić zarzuty do dotychczasowych rozstrzygnięć i weryfikować dotychczasowe decyzje.
Naczelny Sąd Administracyjny, podejmując tą decyzję, oddalając skargę kasacyjną ministra skarbu, pomoże wszystkim urzędnikom w podjęciu właściwych decyzji po to, żeby ten klub mógł dalej funkcjonować i w stabilnej formie prowadzić szkolenie dzieci i młodzieży.
Będziemy śledzić walkę Gwardii o przetrwanie.